Co ty chcesz zrobić? Wyciągara chyba drzewo, lina.
Słuchaj, wyciągarą ma fajna dziura właśnie.
Dziura!
Wyciągara i by poszedł.
Tylko nie wiem, czy w lewo, czy prosto.
Całkiem prosto. Ja bym powiedział, że całkiem...
Ale jakbym się tu trzymał prawej, to bym przeszedł.
Tak, żeby dziurę mieć zawsze okrakiem.
Ale się zmyliłem wąwóz, wyłączyłem się.
A to dobrze zrobię.
Czekaj, Łukasz, ja ci przód tam pójdę złapię.
O, tędy bym musiał iść, tędy.
Jak ma być 4, to chyba...
Słuchaj, wejrzę tam się do tego drzewa, przypnij wyciągarą.
Tylko kurwa.
Do tego dalszego, co jest.
Jeszcze Przemek nie ma wyciągarki, od później jeszcze daliśmy inny wyjazd.
Aha.
Zasłonimy.
Chyba że się go pociągnie też.
Znaczy no wiem, ale to będziesz wiesz, ile będzie to
Kurka wodna. Jakie krzoki. Szok. Deszcz zrobił swoje.
A ten dotyk nie chcesz zapiąć? Do tego korzenia. Ten dodatek jest chyba.
Słuchaj, ej, Mateusz! Tam trzeba było. No nie wiem, nie wiem.
Czekaj, Łukasz.
Według mnie to źle. No dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Ciąg, ciąg, ciąg. No, niedobrze. No, pięknie.
No to już.
No to już.
Jak to było? Stopić na dębowo?
Robić za tempowo, tak.
A weź się spuść trochę na dół, wiesz?
Kurwa. Trzeba na równe chyba, chłopaki. Nie, Teraz to już nawet na wyciągarce. Myślę, że chyba ty.
I wentylator jeszcze kradnie prąd. Ja cię kręcę jak chwilę.
Może niech to odpocznie chwilę.
Bo ci automatycznie
Bo źle żeście to zrobili. Mówiłem, żeby się tam zapiąć, żeby się prosto ciągnąć, a tak to widzisz, wywalało go coraz bardziej.
No to się go przyciągnie. Te małe?
O tamte, opasać to całe i heja. No już teraz to nie wiem co.
Chyba go trzeba
Teraz to musimy objechać wszyscy, zapiąć go w trzech i go tu przeciągnąć na prosto.
do góry?
No tak mi się wydaje.
Ja nie wiem, czy go tak wyciągniemy na górę. A szarpakiem nie stali?